Witam was w następnym odcinku, w którym znajdujemy się aktualnie w pociągu, a jesteśmy w Bangkoku i słuchajcie, z Bangkoku jedziemy prosto do Kanchanaburi. Tak więc przygoda pociągiem, który tak jak widzieliście na wstępie, no wygląda dosyć ciekawie. Na pewno tutaj klimatyzacji i niczego nie ma, tak? E, musimy się cieszyć tylko z otwartego okna. Aha, ale jest toaleta, to jest bardzo ważne, zaraz sobie pójdziemy zobaczyć. Siedzimy e, w takich tych, na te, takich siedzeniach, kiedyś takie w Polsce były. A nie Araja.
ก๋วยเตี๋ยว noodle สิบบาท Rice noodle เจ็ดบาท
Okej, okay. Spróbujemy, co tutaj pani sprzedaje w pociągu, bo tutaj jeszcze chodzą i sprzedają. Pytamy. O, napoje też są sprzedawane, gobunga. O, takie te, za dziesięć batów, słuchajcie, dostajemy taki makaronik. Jest okej, jest okej. Taka przekąska. Daje mi to rybą. Takie za dziesięć batów jest okej, żeby sobie podjeść. To jest spoko, ale czym w restauracji to zamówił? Nie. Tutaj. ไม่ไม่เอานี่อะไรโอ้ยยกมา Fanta ด้วยไม่เอาเอาอันนี้คนเดียว Dobra, jeszcze zimna, zimna kawka sobie wlatuje za dwadzieścia pięć batów. siedem Eleven kosztuje jakieś e, jakieś siedemnaście batów. Leciutka przebitka, ale no nie ma tragedii. Zatrzymujemy się teraz na jakiejś stacji w drodze właśnie do Kanchanaburi. Tak to wygląda, panowie przeważnie stoją i pomagają tutaj maszyniście. Tam jakiś z przodu od, widać, że jest odbiór karteczek, ale wszystko sprawnie przechodzi. Jeszcze mamy gdzieś z godzinę drogi. I uwaga, jest mega gorąco, naprawdę. Upał jak nic w tym pociągu. I najgorzej jak stanie. Dotarliśmy już, słuchajcie, do Kanchanaburi. Jesteśmy, przed nami jest właśnie dworzec, dwie godzinki z hakiem. I co? I teraz musimy iść, ogarnąć w ogóle jakiś hotel. Musimy iść coś zjeść, bo już głodni jesteśmy, nie jedliśmy za dużo w sumie, tylko to jakieś lekkie śniadanko z siedem Eleven. I do tego to, co widzieliście, ten makaron sobie podjedliśmy. I wyjdźmy najpierw generalnie z tego, z tego tutaj miejsca, bo się tłok zrobił.
I pójdźmy tu w lewo. O, może tutaj sobie coś wrzucimy. Tutaj chyba jest taksi, już po lewej stronie na bank Songteo. No a jak, bo można usiąść, no to to jest taksi. Dobra, idę z Natką dogadać plan i zaraz wam dam znać, co robimy, tylko Natkę odnajdę. Idziemy jeszcze tutaj kawałeczek, tutaj coś na wzór, na wzór ciuchci, bo proszę państwa, jeśli ktoś z was nie wie, to w Kanchanaburi jest ten, był kręcony, w sumie nie wiem, czy był chyba tak, e, most na rzece Kwai, który też pójdziemy tutaj e, oglądać. I tu jest chyba, proszę państwa, jakiś prototyp tej lokomotywy, która może w tamtych czasach przejeżdżała. Niestety ten most ma, nie, nie, nie niesie za sobą najszczęśliwszej historii, ale na to się wybierzemy kiedy indziej. Na razie idziemy tutaj ogarniać, wychodzimy z tego chyba marketu. Widzę, że tutaj właśnie się nocny market yy, rozstawia. Tak więc Natka jeszcze coś dogaduje. Wpadliśmy wynająć, słuchajcie, autko. Wypożyczamy sobie na kilka dni yy, taką właśnie Toyotkę. W miarę nowa. Yy, no, Toyota Vios, słuchajcie, za, tyś, za dziewięćset batów za, za dzień. Siedzimy już w naszym autku, Natka za kierowcą, ja swojego prawka zapomniałem. To jakoś super w Tajlandii też nie jest problem, jak ktoś zapomni, ale lepiej nie jeździć, yy, wiecie, zawsze to jakieś ryzyko. Yy, no, a tak się prezentuje, yy, prezentuje w środku, bardzo fajnie, na lewym się będzie podróżowało, z tyłu też jest jak na dwie osoby, słuchajcie, no to dla mnie luksus samochodzik. Dotarliśmy do pierwszego przystanku, w sumie zobaczyliśmy taki mostek. Zobaczcie, można tam wejść na górę, idziemy teraz na niego wejść. Mamy Natkę, panią kierowcę. E, idziemy zobaczyć, jak, e, jak to tam wygląda, o co tu chodzi i zaraz wybierzemy się też na jedzenie gdzieś tam. Tutaj. O, takimi tymi trzeba się przejechać. Idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje, bo widzę, że sporo atrakcji, kurczę, na tej rzece. Skąd on taką łódkę? Też chcę taką łódkę sobie ogarnąć. Ale zobaczcie, tutaj bardzo dużo właśnie jest domów na rzece. Na samej właśnie, e, właśnie rzece. Są, jest bardzo dużo też hoteli tutaj na tej rzece. E, sporo rzeczy się generalnie tutaj <laughs> dzieje na tej rzece. Bo to jest rzeka Kwai oczywiście. A my teraz e, próbujemy się dostać do góry. Weszliśmy na górę i zobaczcie to tutaj, jakie musieliśmy założyć te kapcie na nasze. Nie wiem, czy będziecie widzieć na kamerze, ale zobaczcie, są dwa kolory rzeki. Tutaj z góry to dobrze widać, ponieważ to dwie rzeki się ze sobą łączę, łączą. Niestety zapomniałem, jak się ta druga nazywa. A my jesteśmy już tutaj na samym, na samym końcu tego e, mostku. Czas w dzisiejszym dniu na najlepszy, czyli w końcu na jakieś porządne jedzonko, bo słuchajcie, od rana nic, ale zaraz się najemy.
Pierwsze problemy jednak dalej nie ma najlepszej części dnia, ponieważ y, zamknięte, już zamknęli restaurację nam i teraz nie wiemy za bardzo. Idziemy po prostu przed siebie szukać, a tam ponoć było coś, coś dobrego. Trafiliśmy teraz na taki, na taką, słuchajcie, miskę yy, makaroniku z wieprzowinką, oczywiście kulki wieprzowe. Natka ma to samo, ja mam tylko porcję troszeczkę większą. Bo już się nie mogę doczekać, aż to zjemy. Zupka była z kategorii dobre i słonko już nam powoli zachodzi. Tak więc musimy ogarnąć teraz hotel jakiś, auto mamy, yy, to pewnie zaraz coś ogarniemy. Pojedliśmy sobie, jesteśmy teraz nad rzeką w Kanchanaburi i chyba ani się ciekawszego dzisiejszego dnia nie wydarzy, tylko musimy co? Hotel sobie, żebyście wiedzieli, hotel sobie ogarnęliśmy. Tak, będziemy, będziemy właśnie zaraz, w sumie teraz będziemy jechać do niego. Przyjechaliśmy teraz właśnie do hotelu, bierzemy sobie taki yy, za trzysta pięćdziesiąt batów i zobaczcie, mamy łóżko, jest wiatrak, yy, co, wszystko z bambusa zrobione, spoko i jest toaleta, łazienka, wszystko jest na, na swoim miejscu. Zobaczymy, czy będzie gorąco, chociaż tutaj mam nadzieję, że, że nie będzie aż tak bardzo, no ale cena bardzo dobra. Jeszcze przejdźmy się tutaj zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Bo słuchajcie, na zewnątrz jest już bardzo, bardzo fajnie. I tutaj mamy od razu drogę do y, rzeki, słuchajcie, tam o. A ja idę teraz jeszcze do kotków. Kci, kci, kci. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Chodź tu. Ha, oj, tam jest jeszcze jeden, trzeci. Patrzcie go, ale się boją. Trzy. Pobiegł. Mi, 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 mi.